Dziś pokażę Wam, jak wykonać ręcznie malowaną skrzyneczkę. Łatwa do wykonania. Drewnianą skrzyneczkę dziesięć na dziesięć centymetrów czyścimy papierem ściernym. Następnie malujemy białą farbą akrylową dwukrotnie, pamiętając o dokładnym wyschnięciu pierwszej warstwy. Po pomalowaniu na biało brzegi wieczka skrzyneczki przecieramy świeczką, co pozwoli na łatwiejsze usunięcie szarej farby na rantach wieczka. Uzyskamy przez to efekt postarzenia. Wieczko i serduszko malujemy szarą farbą akrylową. Po wyschnięciu przecieramy ranty wieczka papierem ściernym. Na wieczku wyschniętym odrysowujemy patyczkiem do szaszłyków kształt serduszka i przystępujemy do malowania różyczek. Potrzebna będzie biała i czerwona farba akrylowa plus patyczek do szaszłyków. Końcem płaskim patyczka robimy białe kropki, końcem zaostrzonym nabieramy farbę czerwoną i kręcimy młynki z farbą białą. Tą samą metodą robimy listki. Namalowane różyczki w kształcie serduszka ozdabiamy białymi kropeczkami robionymi patyczkiem do szaszłyków. Po wyschnięciu lakierujemy całe pudełeczko. Skrzyneczkę ozdabiamy wstążeczką przyklejoną klejem na gorąco. We wnętrzu skrzyneczki przyklejamy serduszko. Mówiła Małgosia Stefańska. Do zobaczenia.